No hejka. Witam na moim kanale na Kodzie Tarota w miesiącu grudniu. Robimy sobie przekaz grudniowy ogólny. Co dalej z tą relacją? Co dalej z tą relacją w grudniu? Okej. Więc jest to przekaz dla osób, które czują, że to jest dla nich przekaz. Jeśli nie czujesz, że to jest dla ciebie, coś tutaj nie pasuje do twojej historii, to nie jest to dla ciebie, nie? A jeśli, wiecie, tak to jest z czytaniami, że czasem trafimy na takie czytanie, że po prostu nawet tarocistka nie wie, do kogo mówi, a wy wiecie, że to jest do was. Tak, tak do was pasuje. To jest, to jest piękno kart. To jest piękno przekazów. Że tarocistka nawet nie rozumie, co czyta, ale czyta totalnie o was i wy to wiecie, bo to ma być do was i to jest do was. Co dalej z tą relacją w grudniu? Proszę o jasny przekaz. Co dalej z tą relacją w grudniu? Proszę o jasny przekaz. Co dalej z tą relacją w grudniu? Jeszcze poproszę o trzy karty. Dobra, jeszcze, jeszcze jedna. Co dalej z tą relacją w grudniu? Ciekawe, czy tutaj będzie jasne czytanie, czy nie za bardzo. Okej. Okej. Hu, hu, hu. Przed grudniem, słuchajcie. Nie. Dobra. Ktoś, ktoś um, w wielkiej mądrości szuka odpowiedzi w sobie. Albo ktoś, słuchajcie, przed grudniem chce tą relację przenieść na wyższy level, na taki level zobowiązań już powiedzmy urzędowo-sakramental-, sakramentalnych, słuchajcie. Ale zaraz przy tym jest, ja muszę wejść w siebie, ja muszę przemyśleć sytuację. Tylko że to przemyślenie powoduje, że ta osoba, jedno z was jest jeszcze bardziej zagmatwane. Jeszcze bardziej zagmatwane. Yy, myślenie, szukanie odpowiedzi w sobie doprowadza tylko do większego chaosu, do większych trudności, tuż przed grudniem. I w grudniu, co dalej z tą relacją? Dlaczego mamy dziesiątkę? Okej. Okej. Uuu. Znowu. Okej. Hmm, hmm, hmm.
Okej. No i słuchajcie, co dalej z tą relacją w grudniu? W grudniu <laughs> zaczyna się od odejścia. Ktoś od kogoś, nie wiem, odsuwa się, odchodzi. Będzie bardzo wyczuwalna sytuacja, w której e, poczujecie się opuszczeni. Albo to wy odsuwacie się. Poczujecie się opuszczeni, albo to wy się odsuwacie. E, ponieważ wcześniej była próba nowego początku. Jakaś decyzja została podjęta, spróbujmy odno- spróbujmy. Bo to jest ta osoba, bo z tą osobą chcę świętować, bo z tą osobą chcę czegoś poważniejszego, tak jak mówiłam w papieżu. Ale um, no, to, to, um, to jest nieudana próba, bo w grudniu zaczyna się od odejścia w tym miesiącu. Wy odchodzicie albo od was ktoś odchodzi. E, I tu pojawia się kobieta. Mm. Albo szansa. Słuchajcie, szansa przed wami, zaraz po tym odejściu. Jest dziwna szansa. Jejku, to jest, to jest dziwne, bo jest odejście, a zaraz potem jest obfitość. Jest szansa, nie wiem, może to chodzi o święta. Wiecie, ludzie w święta do siebie często wracają na przekór <laughs> wszystkim nieporozumieniom i, i takim intelektualnym przesłankom. I zaczyna się odrodzenie zaraz po tym odejściu w grudniu. Będzie wielkie nowe otwarcie. Wielka nowa próba albo, albo przy tym odejściu, jeśli to wy odchodzicie, to co dalej z tą relacją? Wy się odradzacie. Odeszłam, odszedłem od niej, od niego. Wow, czuję się fenomenalnie. Po prostu kwitnę. Ale wiecie co? To jest tak. To jest bardzo częsta, to jest bardzo taka, takie częste prawo, że po tym jak odchodzimy z jakiejś relacji, to my przez chwilę mamy endorfiny. Wow, jestem sam, sama mogę robić wszystko, uwolniłem się. I jest takie pięciominutowe dosłownie poczucie wolności, jakbym się uro- urodził na nowo. I tu jest coś takiego, urodziłem się na nowo, mogę wszystko. Wow, jestem niesamowitą osobą bez tej osoby. I to jest w grudniu. Poczucie wszechmocy po odejściu. Ja mogę wszystko, jest wow.
Ale zaraz potem, bardzo często po tych chwilowych endorfinach, że jestem sam znowu, pojawia się takie, taki zjazd, takie poczucie opuszczenia. Nawet jeśli to my czasem zrywamy, nawet jeśli to my zrywamy, to bardzo często to my czujemy się opuszczeni. Wiecie, o co chodzi? To jest ten paradoks. Ja zostawiam, a to ja czuję się opuszczony, zraniony, nieszczęśliwy, a, a tak naprawdę przecież to ja na przykład zostawiłem, tak? I słuchajcie, tu jest coś takiego. I zaraz potem, po tym poczuciu wow, mogę wszystko, czuję się niesamowicie, bo jestem wolny w grudniu, jest poczucie opuszczenia. Zostałem sam, sama? Ta osoba mnie zostawiła? A podstawą tego jest wcześniejszy kontakt, ale ten kontakt był nieudany. Ten kontakt, albo on, on się pojawi, on będzie nieudany. I znowu jest to poczucie, jestem sam, jestem zostawiony, zostawiona. To bardzo często tak jest. No i słuchajcie, druga połowa miesiąca. Jak już opadną te fale zachwytów i endorfin, że jestem sam i poczuję się znowu opuszczony, poczujecie to, że przy tym odejściu, tu jest to bardzo mocno pokazane, przy tym odejściu, nawet przy próbie kontaktu, ja czuję się opuszczony, zostawiony sam sobie w grudniu. I znowu w połowie miesiąca, w drugiej połowie jest coś takiego, w połowie grudnia. Ważę od nowa. Jakby ktoś tu znowu będzie ważył za i przeciw. Wejść w to od nowa, nie wchodzić, tylko że to będzie coś takiego, może nie będę się tym razem angażował mocno, delikatnie spróbuję jakby jedną nogą <laughs> w tą relację. Jedną nogą spróbuję i zobaczę, co będzie. No i w grudniu zaczyna się coś takiego w połowie miesiąca. Ja chcę od nowa, ja chcę tą relację budować. Nie, ona jest dla mnie za ważna. Nie może się to tak skończyć. Odbudowuję relację. I ktoś tu z Was będzie próbował odbudowywać relację. Co dalej z tą relacją? Ważę za i przeciw, próbuję jednak odbudować relację. No i słuchajcie, i ktoś tu wpadnie we własne sidła od nowa. Bo tak jak mówię, tu miało być coś takiego, wejdę jedną nogą, niezobowiązująco, zobaczę, czy mam tam jeszcze szansę. No mówię jak jest, słuchajcie. Ktoś tu będzie po prostu chciał sprawdzić, czy ma jeszcze szansę. I zaraz przy tym, ja nie mogę, jest zakochanie. No, ktoś nie, nie przypilnuje swoich uczuć. E, I lejce, le, lejce po prostu zostaną wyszarpnięte i jest zakochanie od nowa, pod koniec grudnia. Ja nie, to jest, to jest zakochanie, to jest uczucie. I zaraz jest, no nie wiem co tu, i tutaj wy się jakby zejdziecie? Ta relacja się znowu scala i jest fenomenalnie, ja powiem szczerze. Tu jest fenomenalnie, znowu jesteśmy razem, jest szczęście. Tak jakby pod koniec grudnia jest dobrze, jest szczęście, jest radość.
I znowu, po tych znowu takim wow, że jakbyśmy do siebie znowu wrócili. I tutaj znowu te endorfiny, dopamina, wow, boom. E, kończy się ten rozkład. Co dalej z tą relacją w grudniu? Tym, że dla kogoś to będzie lekcja. To jest lekcja. Odchodzenie, zostawianie siebie, to poczucie, że jest super, bo jestem sam, i to poczucie nagle opuszczenia i to wracanie do siebie. To wszystko powoduje lekcję. Lekcja. Ta relacja daje mi lekcję. Czyli ktoś tu będzie się po prostu uczył. Tak się kończy w ogóle rozkład, nie? No ale mówię, ja nie mogę. To jest coś takiego właśnie tutaj, takiego dziwnego w połowie miesiąca, jakby któryś z was chce wrócić. Ale wiecie, niezobowiązująco, to, tak jak mówię, spróbuję, zobaczę, czy mam szansę, ale nie, nie chcę się angażować, tak? Nie chcę się z powrotem angażować za bardzo. <laughs> Ktoś tu się przelicytuje, bo nagle jest, zaraz przy tym, przy tej takiej właśnie myśli, jest nagle boom, zakochanie. Tak? Nie, no, y, uczucia, uczucia po prostu puściła tama uczuć, jest zakochanie i tutaj jest, nie wiem, czy przy wigilijnym stole wy się gromadzicie, wracacie do siebie, bo tu jest wow. Naprawdę tu jest pięknie, ale znowu po tych, nie wiem, po tej dopaminie świątecznej, że jest super choinka, jesteśmy razem, no coś takiego. Koniec miesiąca, koniec grudnia pokazuje się jako, ta cała sytuacja pokazuje się jako lekcja dla was. Odrabiam moją lekcję. Odchodzenia, poczucia opuszczenia i wracania do siebie. Taki rozkład. Dobra, yy, słuchajcie, to jest taki rozkład ogólny. Trzymajcie się cieplutko, pięknych, wesołych świąt, zdrówka, świątecznej, pięknej atmosfery. Jakkolwiek spędzacie, z kimkolwiek spędzacie, słuchajcie, yy, odpocznijcie przede wszystkim, bo to jest czas też potrzebny na regenerację, na odpoczynek. No, dzięki, trzymajcie się cieplutko, pa pa.